Śliwa tarnina znana jest też jako tarnina, ciernie, tarka. Jest to osiągający do 3 metrów ciernisty krzew należący do rodziny różowatych. W Polsce w środowisku naturalnym dość popularna, na skrajach lasów, na polach, nad brzegami różnych dróg, czy tam łąk, czy rzek. Na jej pędach wyrastają długie ciernie, którymi można się mocno podrapać, a jej liście są małe, owalne. Białe kwiaty pojawiają się jeszcze przed pojawieniem się liści, wczesną wiosną i śliwa owocuje od sierpnia do grudnia. Wytwarza kuliste pestkowce o ciemnoniebieskiej skórce i kwiaty się zbiera, korę i owoce. Tutaj będziemy mówić o owocach tarniny. I te ciemnogranatowe owoce tarniny z niebieskawym nalotem zbiera się jesienią, październik, listopad, a nawet można zbierać w zimie. Owoce tarniny są bardzo kwaśne, ale swój cierpki smak tracą po pierwszych przymrozkach albo po przemrożeniu w zamrażalniku przez jakieś 12 godzin. Wówczas można je jeść surowe i wykorzystywać do przetworów. Nadają się do robienia soków, dżemów, kompotów, marmolad, galaretek, ale i nalewek, win i likierów. Można też je suszyć. Właściwości owoców śliwy tarniny znane były już od wieków. We Francji wykorzystywano je do octowych marynat, w Niemczech do destylowania alkoholi wysokoprocentowych. Starożytni Grecy na przykład zalecali spożywanie soku ze śliwy tarniny podczas czerwonki bakteryjnej. Owoce o kwaśnym i cierpkim smaku swoje właściwości zawdzięczają licznym aktywnym związkom zawartym w składzie. Owoce tarniny pomagają przede wszystkim na biegunkę, mają właściwości ściągające, przeciwbakteryjne i przeciwzapalne, działają korzystnie na układ pokarmowy i zalecane są w nieżytach żołądka, jelit, w przypadku nadmiernej fermentacji jelitowej, bo działają ściągająco. Znalazły jednak zastosowanie także między innymi jako naturalny lek na obniżenie ciśnienia i trójglicerydów.
Obniżają poziom LDL, czyli złego cholesterolu, oraz podwyższają poziom HDL, czyli dobrego cholesterolu. Obniżają ciśnienie tętnicze krwi, zwiększają szczelność naczyń krwionośnych, a także chronią przed powstawaniem zakrzepów. Garbniki charakteryzują się działaniem antybakteryjnym oraz przeciwzapalnym. Z suszonych owoców tarniny warto zrobić kompot. Jego picie jest wskazane przy różnych schorzeniach nerek, moczowodów oraz pęcherza moczowego. Miąższ z owoców tarniny wykorzystywany jest ponadto w kosmetyce do ściągających maseczek na twarz. Owoce tarniny zawierają sporo witamin, szczególnie witaminę C i A, a także makro- i mikroelementy takie jak wapń, żelazo, magnez, fosfor, potas, sód, cynk, miedź czy mangan. W jej owocach znajdziemy cały wachlarz takich substancji prozdrowotnych jak flawonoidy, fitosterole, pektyny, glikozydy, kwasy organiczne i garbniki. Owoce tarniny zawierają dużo antyoksydantów, które są bardzo ważne dla zdrowia całego organizmu. Świadomość potencjału antyoksydacyjnego owoców tarniny sugeruje również możliwe właściwości przeciwnowotworowe. Wynika to z faktu, że stres oksydacyjny jest jednym z najmocniejszych czynników rakotwórczych. Na uniwersytetach w Turcji było przeprowadzone oddzielne badanie aktywności przeciwutleniającej ekstraktu z owoców tarniny i jego działania cytotoksycznego na różne linie komórek rakowych. Po ocenie wyników linii komórkowych raka mózgu i trzustki określono znaczną aktywność cytotoksyczną, czyli od 50 do 63% ekstraktu z owoców tarniny na linię komórek raka mózgu. Natomiast nie zaobserwowano znacznego wpływu na liniach komórek raka trzustki.